Ale moi drodzy, witam serdecznie! Dzisiaj rozkręcimy malutki, tyciutki biznes, a mianowicie ten budynek, wy go znacie, no chyba, mam nadzieję, moi drodzy, jak go nie znacie, to nie jesteście widzami Wojanowic. Przyjaciele, dzisiaj ten budynek będzie większy, ciutkę większy, a mianowicie mam tu itemki i powiększymy go, nie wiem czy dwa poziomy, czy trzy, to zależy po prostu. I dzisiaj tylko zrobimy, prawda, powiększymy budynek, a potem będziemy robić w środku, prawda, nasz oczywiście biznes, czyli w końcu, żeby się dało tutaj kupować, zarabiać i tak dalej. Jak przyjadą oczywiście Kati i Wojan, nie? I zobaczymy, jak to będzie. A widzowie, pokażę wam jedną rzecz, a mianowicie, prawda, nasza farma jest powiększana, czyli owieczki, jak widzicie, zrobił jeden dzień i mamy ich tyle. Jeden dzionek. Udało mi się ich tyle zrobić, ale chciałem zrobić tak, żeby one właśnie były tak ściśnięte, wiecie, jak kiedyś świnki i będziemy robić, moi drodzy, nasz wieżowiec. A czy pisaliście mi ja czytam komentarze, ostatnio czytałem właśnie, co mam zrobić na Wojanowicach, patrzałem. Mówiliście, że mam pełno wełny na przykład w Palionowicach Zielonej, gdzieś w jakiejś ukrytej skrzynce, także tam będziemy oczywiście chodzić. A widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole, jeżeli chcecie więcej, a my zabieramy się w sumie za budowę od razu chyba, za powiększenie, bo będziemy musieli przede wszystkim zniszczyć cały dach, calutki i będziemy powiększać płaszczka, moi drodzy, płaszczka to jest najdroższy budynek, naprawdę, najdroższy ze wszystkich tutaj po prostu. Pora na rozbiórkę, dzień dobry. No tylko w sumie to będzie bardzo łatwo powiększyć, w sensie ja bym o dwa poziomy to nawet zrobił, mamy czas. Ja bym chciał, żeby ten budynek wyglądał nawet nie, że ładnie, ale śmiesznie. To nie wiem dlaczego, ale na tym mi najbardziej <laughs> zależy, bo ten, patrzcie, ja wam coś pokażę, ten budynek. Dobra. <laughs> Jezu, on tragicznie wygląda. On po pierwsze w ogóle nie jest symetryczny. Jak widzicie, jak się wchodzi, to tu są trzy bloki, a tu są cztery bloki. Po drugie, tutaj jest ciemne, a tu jest jasne. Nie wiem dlaczego, jaki to ma być design, ale to akurat zmienimy, żeby nie było. Ulepszymy tą płaszczkę i zrobimy przede wszystkim, widzowie, okna. Przepraszam, że jestem tak zadyszany, przed chwilą biegłem ze śmieciami i <laughs> muszę odpocząć. <laughs> Dobrze, widzowie, i musimy jakieś okna zrobić. Ten budynek jest bez okien, to jest już w ogóle... Te skrzynki wszystkie też zniszczę, bo to będziemy robili całkowite po prostu przemeblowanie. Nie wiem, czy tu w tych skrzynkach coś jest. No coś tam wypada, jakieś O kurde! Widzowie. <laughs> Dobra, zniszczmy na razie te skrzynki wszystkie po prostu, zaraz te diamenty weźmiemy. Czy ja znalazłem diamenty? Ja nie mam pojęcia, kogo to są diamenty. Ktoś najwidoczniej o nich zapomniał tak totalnie. O Jezu, nie mam miejsca wyku. Jakieś... Czekaj, czekaj, bo tu są... <laughs> Ile staków! Tego nikt nie widział? Żeby one nie zniknęły. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie mogą zniknąć, please. Co ja mam wyrzucić? <clears throat> Dobra, to już mi jest niepotrzebna ta książka. Dobra, na razie tak zostawmy. Nie wiem. Ogarniamy. <laughs> Czekajcie, tu jest... Do skrzynki włożyć przedmiot, który chcesz wymienić oraz zaproponować cenę produktu. Płaszczka, najlepsze ceny. Proszę napisać na tablicy przed przedmiot do wymiany. W taki sposób.
Widzowie, my wymyślimy albo tak, albo podobnie, albo coś innego, ale tak, żeby to miało ręce i nogi i żeby faktycznie, żeby korzystać z tego po prostu, żeby to miało sens. <laughs> Ja chcę, żeby to wyglądało identycznie jak płaszczka, dlaczego będę to musiał jakoś przemyśleć. Ja nie wiem jak. Dobra, zróbmy na razie wyższy poziom. Ja nie wiem, jak tutaj to wygląda. A, jeszcze dach trzeba cały zniszczyć. Dobra. No to jeszcze, jak widzicie, o, calutki trzeba. Dobra, zniszczmy najpierw rozbiórkę, a potem myślimy, jak go powiększyć. W sensie, ja chcę, żeby to był taki kloc. <laughs> To nie ma dobrze wyglądać, to ma być kloc. Ale właśnie, jak widzieliście... Czekajcie, bo coś chcieliście, widzę, żebym zrobił. A, właśnie, przypomniało mi się. Dużo osób pisało, żebym ogarnął, żeby w końcu byli osadnicy w wiosce. Żeby sobie chadzali, żeby było dużo mieszkańców. Tego chcecie, bo pisaliście mi. Będzie trzeba Wojanowice przede wszystkim idealnie doświetlić, żeby się nic nie respiło. A po drugie będzie trzeba zrobić, żeby ci osadnicy byli, czyli ich po prostu rozmnożyć, no. To jest klucz do wszystkiego. Dobra, weźmy to, zniszczmy. Tylko że, dobra, na razie tędy. <laughs> Nie wiem, jakie okna zrobić, bo ja chcę, żeby to faktycznie wyglądało... O kurde. Żeby to faktycznie wyglądało jak ta płaszczka. To jest... Musi po prostu. No nie wiem, na następnym odcinku będziemy najwyżej planować, jak to ma wyglądać w środku, ten biznes i tak dalej. Zobaczymy, to już się będziemy zastanawiać jutro. Dzisiaj na razie budynek właśnie na to. Dobra, nie wiem po co ta wełna tu jest w ogóle, ale zniszczmy ją, o Jezu. <laughs> Dobra, pyk. Dobra, wskoczmy tu. Okej, jak to wygląda? Czy z każdej strony jest to tak samo zrobione? Nie, dobra, zróbmy to tak, żeby było chociaż jeszcze symetrycznie. Ja rozumiem, że ten budynek ma być brzydki, <laughs> ale żeby nie był taki zły, okej? Wystarczy, że już nie jest symetryczny. To jest naprawdę wystarczające. Dobra. Myk, to zniszczmy. Okej. No i teraz... O nie! Aha, bo to są... O kurde. No to też rozbiórka. No to niestety też rozbiórka. Dobra, lecimy. Trzeba to... <clears throat> Bo tu chcę zrobić właśnie taką linię, w ten sposób, nie? Że to będzie tak i potem będzie już te ciemne, ale nie widziałem, że tu jest półpłytka, kurde. Czemu półpłytka? Dobra. To na razie zniszczmy, zróbmy to do końca. Rozbiórka <laughs> i potem będzie budowa. Jezu, dobrze, że tych owiec tu jest tyle. Nie wiem, w następnym tygodniu na 100% już wybudujemy nasz wieżowiec. Tak, to, czyli taki sam jak jest na Palionowicach. Tak, dokładnie. Dobra, to jeszcze zniszczę. Ile tu i przedmiotów leży. Nie wiem dlaczego, ale mnie to... <laughs> Jaki syf! Nienawidzę, jak tyle przedmiotów leży, no. Naprawdę, nie wiem. Drażni mnie to. Dobra. Ej, przestań. Dobra, okej. Mamy to. <laughs> Tutaj oczywiście będzie piątaki. Nie wiem na ile... Ile tam jest bloków? 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Czyli na 4 bloki do góry, spoko. Raz, 2, 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Elegancko. Dobra, i teraz zmykamy w ten sposób.
Nie wiem, jakie tu jeszcze okna, może jakiś, nie wiem, balkon zrobimy, to już w ogóle będzie hit. A to ma być sklep taki jakby, no zobaczymy. To ma być biznes, tak? Mamy na tym zarabiać kupę mamony. <laughs> Czy to się powiedzie? Nie, nie mam pojęcia. A co tu się stało? A tu nie było bloku. Jak ja to zrobiłem, co? Nie wiem, nie mam pojęcia. A! Nie spadaj, please. Dobra. Płaszczkę zmieniamy, moi drodzy, ten budynek nie był naruszany przez praktycznie od początku Wojanowic. Jak ja tutaj... Czy jak ja byłem na Wojanowicach, w sensie, jak ja przyszedłem na Wojanowice, czyli to było jakieś... O ho, ho, już nawet nie wiem, półtorej roku temu, to ten budynek był. I on był cały czas taki sam i nie był w ogóle używany. To jest <laughs> taka śmieszna historia z tym budynkiem. To totalny bezużyteczny budynek. Dobra, na razie zrobimy ten, a potem to okna pomyślimy. Na razie zabuduję całe po prostu. Tego drewna mamy wystarczająco. O kurde, no i se spadłem. <laughs> Ten budynek wygląda, jest krzywy. No dobra, no niech będzie krzywy, no trudno. Jak ja teraz wejdę? Naprawdę? O kurde. Dobra, zrób, nie wiem, jakieś schodki czy coś. Może będzie prościej. Pyk. Świetne schodki, parkour. <laughs> Znowu spadłem. Parkour, parkour, parkour. Góra, góra. Dobra, zabudujemy to całe. Caluteńkie, caluteńkie. Ale nie wiem, jakie okna zrobić w tym, żeby to nie wyglądało zbyt ładnie i żeby to nie wyglądało aż tak brzydko. Tylko mają być takie... No co jest? Co jest grane? Chyba internet świruje. Czemu się nie chce postawić? No, stawia, dobra. Widzowie, bo ja mam taką klawiaturę, że ja lekko dotknę przycisk i ten przycisk się klika i dlatego spadam. Nie dlatego, że jestem jakiś nieumyślny. To po prostu klawiatura odkręca... Co się dzieje? Dobra. To jest cała ściana. Lecimy z kolejnymi. Jest dobrze, że mam taką siekierkę kozacką. To ratuje mi życie całkowicie. A ja nie mam wystarczająco drewna chyba. Spadnij sobie więcej razy jeszcze, co może? Już wystarczy. O! To jest technika. <laughs> Ja się czuję, że to jest troszkę wysoko już. <laughs> Płaszczka się powiększa. <laughs> Dobra, tutaj. Okej. A przede wszystkim, no to tutaj będzie podłoga, nie? To nie będzie jakiś, nie, właśnie ten budynek nie ma być ładny. W sensie, taki jest plan, bo płaszczka on zawsze nie była ładna. <laughs> I dlatego chcę utrzymać ten taki styl. Jezus, co ja robię? <laughs> Co ja robię? O, więcej roboty sobie tylko robię. Kurde. Postawiłem drewno za sobą, tak się da? Halo, ktoś to nagrał? No ja to nagrałem. Co tu się wydarzyło? Dobra. Jezus, nie wytrzymam zaraz z tym podłogą. Coś czuję, że to jest wysoki sufit po prostu. Dobra.
Znowu... Pochodnia mi buguje. Dobra. Pyk, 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 pyk. Okej. Nie idę do góry, będzie to... A, już tu nie wejdę, rozumiem. No teraz wejdę. Przestaniesz? O. <laughs> Lecimy! Widzowie, biznes is biznes. Musimy ukończyć. Dobra. No i czemu ja tak od razu nie robiłem? Że dawno bym to skończył. Robię więcej pracy tylko. Okej. Dobra, jest zrobione. Te schody zaraz ogarniemy. Nawet nie patrzcie na nie, nie dołujcie się, okej? Teraz, okej. Mamy jakby początek budowy budynku, potem oczywiście tak będzie taki, jaki był. Jakie okna? <clears throat> Że tak powiem. <clears throat> Chyba, że zrobiłem faktycznie ten budynek bez okien. <laughs> Nie no, nie chcę, żeby ten budynek okien nie miał. Więc jakby... Ajajajajaj, ajajajajaj. Jaki... A to jest sklep w ogóle, kurde, to on powinien mieć takie... Przestrzenne chyba, nie? Patrz. W ten sposób. Kurde. W ten sposób i tu jest szyba. Że wszystko widać, co jest w środku. O kurde. Jest, znowu postawiłem szkło za sobą, jak to się dzieje? I co? Wiecie, co mnie denerwuje, że ta płaszczka jest niesymetryczna. To jest największy żart. Ten budynek... <laughs> Ten budynek wygląda tragicznie przez to, no. Dobra. <clears throat> Nie wiem, jakie tu będzie rozstawienie jeszcze, jeżeli chodzi o przedmioty. Nie wiecie co? Tutaj będzie... Tak. O. Już jest lepiej. Już... Wygląda to śmiesznie. O, to ma wyglądać śmiesznie, nie wygląda sobie śmiesznie. <laughs> Zobaczmy jeszcze tutaj do góry, prawda, trzeba zrobić zestawik. Nie wiem, czy tak? Dobra, niech będzie. Kurde. I teraz, gdzie mamy... Tutaj? Dobrze, o, idealnie! Nie wiem, czy to <laughs> wygląda tragicznie. Wiecie co? O ja, żeby ten budynek dziwnie wyglądał. No my tu walniemy. Same szkło. Płaszczka, będziesz oświetlona w końcu. Już będziesz miała za dużo światła aż. Cieszysz się? No wiem, że się cieszysz. Dobra, teraz tak. Musimy zakończyć to tym. Pyk, calutki. Na razie nie, dzisiaj nie będziemy drugiego piętra robić. Może kiedyś nam powiększę to znowu. Może. Na razie to chcę po prostu w ten sposób powiększyć. Żeby to jeszcze przypominało w miarę płaszczkę, nie? Dobra. No elegancko jest. <laughs> Tylko nie mam takich, o.
Pyk. I lecimy. Jezu, płaszczka. Ty będziesz piękna. Płaszczka, będziesz piękna. Pyk, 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 pyk. Płaszczka. Płaszczka. Pyk. Będziesz piękniusia. A ja już nie mam craft... O, już mam crafting. Ha, ha, ha. Wykiwani. Ho, ho, ho. I myk, wystarczy. A nie jest tak? No dobra. Na razie niech wystarczy. Płaszczka, będziesz piękna. O kurde, źle postawiłem. Nie! Uff, wiedziałem, że to się kiedyś wydarzy, spoko. To był plan. Budowa z palionem, to jest <laughs> wybitna rzecz. Jak ja mam to wejść teraz? Teraz, tędy? Ale ładnie. Aż bym to zrobił. Dobra, z tej strony tym razem. Pyk. Ładnie. I powolutku, powolutku, ale do celu, tak? Myk. Świetnie. Teraz w ten sposób. Tylko tu będzie wysoki strasznie ten. Ale będzie ładny, taki chiński daszek będzie. Chiński daszek tak zwany. Nie wiem, czy to tak można nazwać, ale chyba tak. Ojeju. Myk, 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 myk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Hopla, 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 hopla. Oj. I zabrakło. Ale mnie to nie boli. <laughs> Mam dostatku. O nie, teraz się całe psuje. Kurde. Dobra, tak się bawimy. I co, i to jest dobra, zakończamy, tak? I tu już, kurde, i postawimy już ten dach tak jakby do końca. Jezus, a płaszczka, co się z tobą stało? Metamorfoza. Płaszczunia. To oczywiście się nadal będzie nazywać płaszczka, więc no spokojnie, nie? Może, bo to jest w ogóle budynek Wojana, to... Znaczy teraz jest mój, bo Wojanowice są moje, nie? <laughs> Ale jak wróci, to dogadamy się w kwestii biznesu. Będziemy się dzielić. Ale zobaczymy, zobaczymy jeszcze. Może mi pozwoli ten biznes robić samotnie. Ej, nie wygląda to źle, no płaszczka. Tylko jesteś krzywa, bo... Krzywa jesteś. A co jakby tu nie było szkła? Co gdyby było tu drewno? No. No i wygląda to dobrze. To już nie wygląda właśnie, jakby było mniejsze. Zarąbiście to wygląda. Świetnie, jestem dumny z tego budynku. <laughs> Tylko schodki będę musiał zrobić, nie mam pojęcia jakie. Na razie niech będą klocki, dobra. To jest, moi drodzy, w budowie, tak? Ten budynek jest w budowie, on jest w trakcie po prostu. Aha, i tu teraz będzie ciemno tam w środku. W nocy przede wszystkim. Dobra, mamy jedną pochodnię. Widzowie, budynek? Ładny. Ja jestem zadowolony. Mi się podoba. <laughs> Na razie zostawię go tak. To, co tam będzie w środku, to się jeszcze dowiemy. Ale biznes będzie rozkręcany. Stawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i na razie.